Cześć.
Witam, dzień dobry.
Powiedz mi, jakie wyzwania stoją dziś przed technologiami lokalizacyjnymi?
Jest ich wiele, ale gdybym miał wymienić dwa na początek, to po pierwsze wskazałbym na pojazdy autonomiczne i na wspieranie pojazdów i robotów przez mapy i serwisy związane z lokalizacją. Jest to dzisiaj wyzwanie, które wymaga od nas tworzenia specjalnej technologii tworzenia map i wytwarzania specjalnych serwisów. Wykonujemy na tą potrzebę specjalne mapy, tak zwane mapy HD, które mają bardzo dużą dokładność, nawet poniżej 10 cm. Roboty są w tym względzie bardziej wymagające niż ludzie i dzięki takim mapom umożliwiamy pojazdom precyzyjne określenie lokalizacji oraz kontekstu trasy. Wskazałbym również na wyzwanie, które we współczesnym świecie stało się już standardem ze względu na dużą mobilność i dużą zmienność świata, który obserwujemy. Dzisiaj mapa cyfrowa to nie jest tylko prosta infrastruktura drogowa, to jest dużo, dużo różnego typu informacji, które są zintegrowane z mapą. I zmienność tej informacji i gęstość tej informacji jest na tyle duża, że wymaga to od nas przetwarzania informacji w trybie rzeczywistym. Również deweloperzy, którzy konsumują informacje lokalizacyjne, konsumują informacje zawarte w mapie, oczekują tego, by ta informacja była up to date i żeby zawierała wszystkie niezbędne informacje i szczegóły. I to jest również dla nas wyzwanie, któremu dajemy radę sprostać, tworząc właśnie informację upgrade, tworząc mapę, która jest wydawana na bieżąco, to znaczy jesteśmy w stanie gotowi wydawać mapę kilka razy, kilkanaście razy na sekundę.
No właśnie, czym jest platforma służąca przechowywaniu, edycji i wydawaniu mapy cyfrowej?
No, zanim otrzymamy końcowy produkt, jaki jest znany użytkownikom, czyli nawigację, no musi dojść najpierw do tego, żeby powstała mapa cyfrowa oraz muszą powstać serwisy, które umożliwiają korzystanie z tej mapy. I do tego właśnie jest platforma. W TomTomie tworzymy bardzo zaawansowany software, który umożliwia właśnie gromadzenie i integrację wszystkich źródeł, które potrzebne nam są do stworzenia mapy, a także dalej wydawanie kolejnych wersji mapy w taki sposób, żeby aplikacja końcowa, tak na przykład nawigacja, mogła z tej mapy korzystać. I do tego jest właśnie potrzebna platforma.
Co wyróżnia wasze środowisko pracy, wasze jako TomToma i co jest receptą na sukces pracy zespołu?
Myślę, że jest to duża autonomia pracy zespołów, która umożliwia innowacyjne podejście do tworzenia produktów. To jest właśnie ta swoboda twórczego myślenia, bez obaw, że podejmie się niewłaściwą decyzję. Tak? Podejmujemy ryzyko po to, żeby tworzyć coś, co wykracza poza standard rynkowy.
Mhm.
Dzięki temu zespoły są bardzo zaangażowane. Tak? Każdy czuje, że ma wpływ na końcowy produkt, który potem służy milionom ludzi. Dlatego bardzo inwestujemy w to, żeby zespoły mogły koncentrować się na innowacjach.
Okej, dziękuję serdecznie za rozmowę.
Dziękuję.
Dzięki.